Dziś spróbuję wygrać polskim klubem Ligę Mistrzów, ale wiek to cena zawodnika. Lewandowski normalnie kosztuje dwanaście milionów, a dzisiaj jego wartość to trzydzieści pięć. Za to Yamal kosztuje aż dwieście milionów, ale dzisiaj ta cena zmieni się do szesnastu. Jak coś patrzę na wiek, jaki mają w grze. Nie pasuje coś? Przepraszam. Odlew Poznań. Serio coś takiego istnieje. Nimi spróbujemy wygrać całą Ligę Mistrzów. No będzie to niebywale trudne zadanie, a transfery na pewno dzisiaj trochę mi ułatwią, bo muszę zmienić całą tą jedenastkę na zawodników, którzy pomogą mi wygrać upragnione trofeum. Więc pożegnajcie oficjalnie Petrowa.
Żegnaj, adios.
Ale na początku zajmijmy się skrzydełkiem prawym. Oczywiste jest to, że na początku muszę kupić Yamala, który kosztuje tylko szesnaście milionów. Gdyby nie widzowie. Sorry. Gnoje. Bo poprosiłem pięciu widzów, aby zablokowali mi kupno pięciu zawodników. I zablokowany został Yamal, Pedri, to też boli, Huijsen, Van Dijk i Dembele. No Van Dijk i Dembele mają tyle lat, że raczej i tak bym ich nie spróbował kupić, ale ta trójka troszkę zabolała bardziej. A jeżeli też chcesz brać udział w takich odcinkach, to wpadaj na aplikację ze zdjęciami. A to nie jedyne utrudnienie, bo z jednego rocznika mogę kupić maks dwóch zawodników i każdy kupiony zawodnik musi być z innego klubu. Naprawdę nie będzie to łatwe wyzwanie, pomimo tego, że mam aż pięćset milionów w budżecie transferowym, ale ułożenie tego dobrze, no dziś wybuchnie mi głowa. Tym bardziej, że na wygranie Ligi Mistrzów mam tylko jedną próbę, a do tego nasz polski klub będzie występował w Premier League. Serio, trzeba dobrze to rozplanować, kogo kupić. No postawiłem na pewniaczka na bramce, na którego wydałem dwadzieścia pięć milionów. Jest to zawodnik P S G, czyli jest to oczywiście Donnarumma. Witamy w naszym klubie. Donnarumma jest o tyle dobry, ma jeszcze dwadzieścia pięć lat i może dobić do osiemdziesięciu dziewięciu overalla. Postanowiłem, że zmiennikiem Donnarummy będzie Restes, dziewiętnastolatek. Gdyby wydarzyła się kontuzja, to Restes dobrze go zastąpi. Mam nadzieję chociaż. Jest tyle dobrych zawodników z Realu Madryt, nie wiem na kogo postawić, ale chyba moje ciężko ukradzione pieniądze wydam na... Ej, on wygląda jak ja.
Ty mnie nie wyzywaj.
Ale kupiłem, miejmy nadzieję, że pewniaczka, bo Bellingham przychodzi do nas za dwadzieścia jeden milionów, pozyskaliśmy już trzech zawodników, a już prawie wydaliśmy sto milionów. Fajną mam hawajską koszulę, wygląda mi jak c... Zacząłem myśleć o napastniku i się zastanawiam między Haalandem, no wiem, dziewięćdziesiąt overalla, dwadzieścia trzy lata, ale Osimhen jakoś mnie przekonuje. Ninjago! Zawsze jak gram Haalandem, to on nic nie strzela. Nigdy. I nie wiem, czy chcę wykorzystywać Manchester City właśnie na Haalanda, a Galatasaray nikogo tam nie ma przecież. Dobra, najwyżej będziecie mnie wyzywać. No sprowadzę tego Osimhena, Osimhena, zawsze mam problem z tym nazwiskiem. No mi się wydaje, że serio będzie więcej z niego pożytku niż z tego Haalanda. I przychodzi do klubu za dwadzieścia sześć milionów. Wierzę, że to on da. A, tak oceni mój transfer. On on da. Ja, ja jedyny w to wierzę. Też myślę, że trzeba osłabić ligowych rywali.
I taki Arsenal, no nie kupi Kiwiora na pewno, ale Saka, Rice, Saliba, to są trzy nazwiska, które ciekawią mnie najbardziej. No i postawiłem na Salibę, dwadzieścia trzy miliony na niego poszły i kolejne dwadzieścia trzy miliony poszły na Frimponga, zawodnik Bayeru Leverkusen, z tego klubu już nie mogę korzystać, ale też już nie mogę korzystać z zawodników, którzy mają dwadzieścia trzy lata, bo mamy kupionego Salibę oraz teraz Frimponga, więc ten wiek już nie może zostać przeze mnie wykorzystany. Jezus, zabrzmiało to bardzo źle. I Frimponga trzeba tutaj zrobić jedną rzecz, bo u nas będzie grał jako prawy obrońca. Pozycję będzie zmieniał dwadzieścia osiem tygodni, spoko, poczekamy. No skład już ma coraz więcej gwiazd, ławka niekoniecznie, ale sprowadźmy kogoś tam. No i do odlewu Poznań dołącza Franco Mastantuono za szesnaście milionów, bo tyle ma lat. No na ławkę wiadomo, nie opłaca się aż tyle wydawać, a jest to dobry zawodnik. Nie mam pomysłu w ogóle na środek obrony. Przychodzi do, mi do głowy tylko Pau Cubarsí. osiemdziesiąt jeden overalla to jest dobry pomysł do pierwszego składu. Kurde, nie wiem, czy to jest poważne. Sprowadzę go mimo wszystko, najwyżej będzie na ławkę, bo wydanie na niego siedemnaście milionów to nie jest jakaś fortuna. Chociaż całkiem wierzę w taki środek obrony.
Bo jesteś głupi.
Lecę sobie klubami i taki Bayern Monachium to może być tylko jeden wybór. Czekajcie, kot miałczy. To on. Widzisz siebie? Aaaa! Chcesz tu być? Gadam z kotem. Czemu ty mi nie odpowiadasz? Już gryzie kabel. A co do Bayernu? Musiał być to Musiala. Musiał, Musiala. Śmieszne. A dołączył właśnie do odlewu Poznań za jedyne dwadzieścia jeden milionów. No już nie mogę więcej dwudziestojednolatków sprowadzać, bo mamy też oczywiście w składzie Bellinghama. Jak ten duet może chodzić? Tylko trzeba chyba zmienić formację, albo nie wiem. Jeszcze muszę to przemyśleć. Czas chyba sprowadzić w końcu jakiegoś skrzydłowego. Na lewe skrzydło mam pewien pomysł. Zawodnik, który poprzedni sezon miał na pewno lepszy niż ten ostatni. Tylko chwilę, bo teraz pomyślałem o Mbappe. On ma dwadzieścia pięć lat, tyle samo co zawodnik, który mnie wcześniej interesował, czyli Leao. No Mbappe jest dużo lepszy. A ja mam przecież Bellinghama. To chyba wiadomo, kogo sprowadzę na lewe skrzydło. No i lewe skrzydełko to oczywiście Leao. Jak już mówiłem, dwadzieścia pięć milionów poszło na niego. I kolejny rocznik, który jest zablokowany, bo Donnarumma też ma dwadzieścia pięć lat. I też nie mogę korzystać z Milanu. I robi się coraz trudniej. Ze wszystkich zawodników Liverpoolu, nie wiem, czy dobrze robię, postanowiłem za dwadzieścia dwa miliony sprowadzić Gravenbercha. dwadzieścia dwa miliony poszły na niego. Nie wiem, jaką ja formację jeszcze zagram. Kurde, i nie wiem, czy to by był najlepszy pomysł. Bo on się nadaje oczywiście na S P D. Na S P też się nadaje. To może zmienić tą formację. Gravenberch będzie grał tu, Musiala S P O i to będzie śmigać. No i teraz cztery trzy trzy ofensywnie. Może to przyniesie nam Ligę Mistrzów. Pomoc skończona. Teraz chyba trochę trzeba tych rezerwowych. Kontrowersyjnie powiem, lubię tego zawodnika. Uważam, że jest bulerem. Mason Greenwood. Wykorzystamy wtedy klub taki jak Marsylia. Już nie będziemy mogli sprowadzać dwudziestodwulatków, ale on może grać na prawym skrzydle, na S P O, na napastniku i on zawsze daje, chociaż w tej grze, dużą ilość bramek. I witamy Greenwooda właśnie na, w naszym odlewie i Na tą chwilę mamy dwieście czterdzieści milionów jeszcze, a zostało nam aż tylu rezerwowych do zmiany. No i też trzy pozycje w pierwszym składzie. To wszystkie zespoły, które już wykorzystaliśmy, to też trochę nam nie ułatwia. No nie jest to raczej najlepszy wybór z Tottenhamu, ale na Bergwalla musiałem wydać tylko osiemnaście milionów, więc myślę, że to jak na rezerwę dobra cena. Tylko po co mi aż trzech rezerwowych pomocników? Teraz do mnie to dopiero doszło i to jeszcze dwóch S P O. Nie wiem, co sobie myślałem, okej? Chyba ten Cubarsi będzie podstawowym obrońcą, bo mam pewien pomysł na rezerwowego Osmanem Diomande ze Sportingu. No ze Sportingu raczej z nikogo więcej nie skorzystam, najwyżej będę żałował. Więc witamy tego zawodnika pozyskanego za dwadzieścia milionów i ławka jest już dobra. Na lewą obronę akurat chcę wypróbować jednego zawodnika i już nie będę mógł wykorzystać zawodników, którzy mają dwadzieścia lat, to ciągle źle brzmi. Bournemouth przychodzi za dwadzieścia milionów właśnie. Kerkez, overall solidny, cena no nie za wielka jak na takiego zawodnika i on na pewno się przyda. Przypomina mi Teusza.
Jak to jak Kerkez? Ja wyglądam jak Milik.
No i brakuje nam tylko prawego skrzydłowego. Dokupiłbym jeszcze tutaj ławkę. Co najmniej z dwóch zawodników, żeby było. I trochę przepłacę. To tylko dlatego, jakby Osimhen się nie odpalił. I będzie to Julian Alvarez. dwadzieścia cztery miliony na niego pójdą. Fajnie by było wziąć kogoś z Borussii. Do pierwszego składu chyba nikogo takiego nie znajdę. Kogoś raczej młodego bym poszukał. I taki Gittens. No i zdecydowałem się na tego Gittensa. Zmienię mu na lewe skrzydło, może mu podskoczy trochę ocena. No wydaje mi się, że dobra ławka to też jest klucz do wygrania Ligi Mistrzów, chociaż w tej grze. I prawe skrzydło zostało. Ostatnia pozycja. No chyba, że jeszcze sprowadzę kogoś na ławkę. A zostało nam naprawdę dużo kasy, bo sto piętnaście milionów i tu chyba nie będę się ograniczał. No może będę. I sprowadzę Messiego. Ale też kusi mnie Foden. A w sumie mogę ich sprowadzić dwóch. No nie wiem, czy to dobry pomysł. No i musiałem sprowadzić taką legendkę jak Messi za trzydzieści siedem milionów. Największy dzisiejszy transfer. Ale kusi dalej ten Foden, bo wiem, że Messiemu będzie zamiast spadał overall. Witamy w Odlewie Poznań. A bo jak zostało nam tyle kasy, to zastąpmy Cubarsiego. No i przywitajmy Rubena Diaza za dwadzieścia siedem milionów, osiemdziesiąt sześć overalla. Zawodnika City nie wykorzystałem jeszcze. No i będzie lepszy niż ten Cubarsi. No będzie lepszy. Jeszcze na ławce mogę dać jedną osobę. Kurde, i przez to, że zostało pięćdziesiąt jeden milionów, chyba muszę pogodzić narody. I sprowadzam drugiego gołta piłki nożnej, Ronaldo za trzydzieści dziewięć milionów. Nie wiem w sumie po co nam Ronaldo, szczerze. Zostało nam jedynie dwanaście milionów, żadnego dwunastolatka nie ściągnę. Oprócz Musiałem go sprowadzić, oczywiście ma jedenaście lat, wcale nie oszukałem. Ronaldo idzie na ławkę, na pewno się tam odnajdzie, a Rashica będzie do zadań specjalnych. A tak się prezentuje pełna jedenastka i jeszcze Frimpongowi trzeba trochę zmienić pozycję, ale spokojnie, zacznijmy Walkę o Ligę Mistrzów. No a pierwszy mecz jest z Liverpoolem w lidze. Pokażmy, że potrafimy. Zabraliśmy od nich Gravenbercha. Ze wszystkich zawodników Liverpoolu wziąłem Gravenbercha. Jesteśmy zwycięzcami. jeden do zera z Liverpoolem. Dobrze to smakuje. Odlew Poznań jeszcze pokona Manchester City. Jest! Znowu jeden do zera. Saliba z bramką. A patrzcie, Greenwood wszedł i siedem zero. Mówiłem, że on jest dobry. Hull City nas nie interesuje chyba. A Liga Mistrzów jak najbardziej. Wiemy, z kim zagramy dokładnie. Kibice zespołu Odlew są rozczarowani decyzją, jaką podejmuje Grosso, aby Lamine Yamal, nowy nabytek, nie zagrał przeciwko klubowi Brighton? Straszne? Nie ma Yamala przecież. Chyba że chodzi o Rashicę. Czy jest tak samo wielkim talentem. No zajmijmy się z tym, z kim zagrałem w Lidze Mistrzów. Trudne mecze, Juventus, Bayern, reszta na luzie. Messiemu już spada overall. A, nie kupiłem innego prawego skrzydłowego. Co za debil. To było tak głupie. No i pierwszy mecz z Young Boysami. Czuję napięcie w powietrzu. sześć do dwóch, ale to był wynik. Leao hat-trick w ogóle. Co to był za piękny mecz. Nie jesteśmy do zatrzymania. No i, no i znowu o tym Yamalu. On nie grał u nas. Oficjalnie zmieniam ulubiony klub. O co ci chodzi? E F C dwadzieścia pięć, ale wszyscy mają schizofrenię. Oj, Bayern. Na to czekaliśmy. Czy oni kogoś kupili? Nie, tutaj Müller gra. trzy do zera, realnie obstawiam taki wynik. trzy do dwóch. Wygraliśmy. Ja wiem, ale ta Liga Mistrzów nie będzie taka prosta chyba. No znowu o tym Yamalu. Nie wytrzymam, no. No znowu trzy do dwóch. Ej, ostatnie wyniki nie są pocieszające. Znaczy wygrywamy. Co ja gadam? dwa zero z klubem Bruges. Pierwsza porażka. No a to w lidze. No i Juventus. W Lidze Mistrzów jesteśmy na czwartym miejscu. W składzie zawodnicy się rozwijają. Nikt nie ma kontuzji. Z Juventusu nie wzięliśmy żadnego zawodnika. Mnie to szczerze nie dziwi. Trzy punkty. Wielki zawodnik Galatasaray. Dwie brameczki. O tu chodzi. Przecież on tu nie gra. Oficjalnie kończę z tym. Przestańcie. Lipsk w sumie nie jest łatwym rywalem. No i nie był. Chyba wygrałem wszystkie mecze w fazie ligowej. Monaco przedostatni nasz mecz w Lidze Mistrzów. Oczywiście, że wygrana. No i ostatni mecz z Celticiem. I wszystko wygraliśmy. A, nie ma kamerki. Zrobiłem potęgę. W lidze ja jestem pewny mistrzostwa. A tutaj w fazie ligowej wygraliśmy po prostu wszystko. Każdy klub może być w strachu. Carabao Cup odpadliśmy. Z Liverpoolem trzy do dwóch my możemy sobie faktycznie nie poradzić. Nie, z tym Liverpoolem to na pewno jakaś pomyłka była. Królem strzelców póki co Martinelli. Z naszych nikogo nie widać. Gdzie są zawodnicy odlewu? Dopiero Bellingham dwanaście bramek w asystach. Też nikogo. Leao. Leao to chyba najlepszy nasz zawodnik. Donnarumma sześć czystych kont. Czemu nie jesteśmy tu najlepsi? Ogólnie Leao ma dwadzieścia trzy bramki, Bellingham dwadzieścia. Czemu jakiś Williams ma trzy bramki? Zwalniam go. A, nie jesteśmy.
Rashica nie gra. A Barca ile zagrał? Dzieją się tutaj niektóre dziwne rzeczy. Ronaldo nie dostał żadnej szansy. Nieźle. Tutaj dużo zawodników nawet nie dostało szansy. Bergvall. No i chyba tyle. A w asystach najwięcej Leao. Ale to jest baller. Musiala słabo sobie radzi. Serio. Nie są ważne statystyki, zawsze ważne są trofea. A w kolejnej rundzie Ligi Mistrzów zagramy z na Gironę. Ej, przegraliśmy w Pucharze Anglii kolejnym. Ja już miałem ego top, ale ten skład może naprawdę się wywalić w tej Lidze Mistrzów. No Girona jest oczywiście słabszym zespołem. No i proszę, chłopaki, no nie możemy z Gironą. O Jezus Maria, trzy do dwóch. Gravenberch uratował Leao dwie bramki. O, to jest dobry pik. A ja się nad nim zastanawiałem, czego brać. I dalej piszę o tym Yamalu. On u nas nie gra.
Co kłamiesz, kur...
No i rewanżowe spotkanie. My możemy się wywalić. Nie jestem mentalnie gotowy na to spotkanie, serio. Czy przechodzimy? Tak jest! trzy do jednego. Ale naprawdę nie było to łatwe spotkanie. Bellingham dwie bramki, Leao. No zagraliśmy nieźle, chociaż tutaj Ruben, Kerkez, no mogli lepiej. My przechodzimy do kolejnej rundy. W tej rundzie na pewno Yamal dalej nie jest naszym zawodnikiem. I trafiamy na... I trafiamy na Liverpool. No z tych przeciwników, oprócz może Real Madryt, najtrudniejszy rywal. Tu może się zakończyć nasza przygoda. My im zabraliśmy, no, Gravenbercha. To chyba był naprawdę błąd. Dziwi mnie fakt, że dalej jest tutaj jeden zawodnik. Trochę przykro mi się zrobiło. I trzy do jednego! Saliba, Messi. O, Griezmann, czerwona kartka. Co tu robi Griezmann? Teraz jestem pewny, że przechodzimy dalej. O kur... Leo ma kontuzję. Dobrze, że ja sprowadziłem tego Gittensa. On trochę nas ratuje, ale... Bo Leo to był nasz najlepszy zawodnik. Rashica idzie na ławkę. Kur, takiej kontuzji się nie spodziewałem. Na ile jest ta kontuzja? Zapalenie więzadła rzepki. Cztery tygodnie. Na finał Ligi Mistrzów może wróci. A jeżeli tam zagramy. Liczę, że Rashica wejdzie z ławki. To może uratować nas. Jeden do jednego. Kerkez z bramką, McAllister. No, Rashica nie wszedł niestety. No tu Real Madryt jest przemocny. Pokonał Milan sześć do zera. Prawdopodobnie na nich trafimy. A nie, Inter. To lepiej, chociaż niełatwo. Z Interu chodziło w sumie. Nie wybrałem żadnego zawodnika, to może był błąd. Mogłem nawet takiego Acerbiego zamiast Ronaldo. Dalej Leo ma kontuzję. A w Gittensa wierzę. Po coś go sprowadziłem. Bardziej wierzę w Rashicę. A to swoją drogą. Pokażmy wynik. trzy do zera! Gittens strzelił? Nie, Messi dwie bramki. Czyli Messi, sprowadzenie go za trzydzieści siedem milionów to nie był głupi pomysł. Leo wróci na finał. Chyba. No chyba, że Inter naprawdę nas teraz zaskoczy. Nie zaskoczył. Wygraliśmy skromnie jeden do zera i przed nami wielki, jedyny finał. Z Realem Madryt. Tak jak myślałem, nie mają Bellinghama, ale mogli w jego miejsce kogoś sprowadzić. Boże, kur... ten Yamal u nas nie gra. Nie wierzę, co za marnotrawstwo czasu. I finał jest już przed nami.
Zaznaczę. Premier League wygraliśmy. osiemdziesiąt dziewięć punktów. Tylko trzy porażki, osiem remisów. Tu nie udało się, tu też nie. Nie obchodzą mnie puchary. Ważne jest to, że Leao wrócił po kontuzji. To najsłabszy w składzie jest Messi. Jak to brzmi? Ekipę zwycięzców ułożyłem w Realu Madryt. Wygląda to równie dobrze. No, nikogo za Bellinghama nie sprowadzili ewidentnie. Asensio tutaj jest. To może być ich problem. A czy my wygramy finał Ligi Mistrzów? Czy ten challenge uda się wykonać? Padły trzy bramki. Pierwszą bramkę przyjemniaczek z Galatasaray. Później Vinicius. I ostatnią bramkę ze wszystkich zawodników strzelił Kerkez. Udało się wygrać Ligę Mistrzów dwa do jednego w finał z Realem Madryt. No nie był to najtrudniejszy challenge, jaki robiłem. Mogłem sobie dać mniejszy budżet. Może zrobimy coś takiego na przykład z Mistrzostwami Świata. Co wy na to? Tutaj macie film, który serio warto zobaczyć. A nam zostało fetować, bo razem z drużyną z Poznania udało się wygrać tą piękną Ligę Mistrzów. No i jeszcze Premier League.